Witajcie w kolejnych wideonewsach, w których mamy sporą dawkę wieści z rynku smartfonów i będą dotyczyć kolejnego iPhone'a, następcy Note dwa czy też nowej słuchawki na BlackBerry dziesięć. Powiemy też, co to jest YotaPhone oraz kto chce skorzystać z nieistniejącego układu Tegra cztery, a także garść informacji o nowych procesorach Intela. Zapraszamy do oglądania. Za pośrednictwem portalu VirZone możemy zobaczyć nieoficjalną, ale prawdopodobnie prawdziwą specyfikację kolejnej generacji procesorów Intela o nazwie kodowej Haswell, które trafią na rynek w przyszłym roku pod formalną nazwą Intel Core czwartej generacji. Okazuje się, że Intel zachowa dla swoich przyszłych procesorów nazwę Core i siedem oraz Core i pięć i zmienią się jedynie oznaczenia konkretnych modeli, których numerek zostanie zwiększony o kolejny tysiąc. Natomiast układ graficzny procesorów będzie nosił nazwę H D Graphics cztery tysiące sześćset. Nowe procesory Core i siedem będą wyposażone w osiem megabajtów pamięci podręcznej oraz cztery rdzenie z aktywną technologią Hyper-Threading, umożliwiającą pracę z ośmioma wątkami jednocześnie. Natomiast Core i pięć z czteroma rdzeniami będą obsługiwać tylko cztery wątki i będą posiadać mniej pamięci podręcznej, nie przekraczającej sześć megabajtów. Maksymalny pobór mocy typowych wersji ma wynosić osiemdziesiąt cztery watty, natomiast modeli energooszczędnych sześćdziesiąt pięć, czterdzieści pięć lub trzydzieści pięć watów. Warto podkreślić, iż flagowym modelem będzie Core i siedem czterdzieści siedem siedemdziesiąt K, którego częstotliwość taktowania ma pozostać na takim samym poziomie jak dotychczasowy Core i siedem trzydzieści siedem siedemdziesiąt K, czyli trzy i pół gigaherca standardowo i do trzy przecinek dziewięć gigaherca dzięki Turbo Boost. Zaś następcą Core i pięć będzie model czterdzieści sześć siedemdziesiąt K taktowany zegarem trzy przecinek cztery gigaherca standardowo i trzy przecinek osiem gigaherca z turbo. No cóż, to czekamy na potwierdzenie tych doniesień, ale jeśli się potwierdzą, to rewolucji raczej nie będzie. Jednakże to nie jedyne doniesienia o procesorach Intela, bo firma zaprezentowała Atoma S tysiąc dwieście, będący pierwszym na świecie sześciowatowym procesorem dedykowanym serwerom. Intel podkreśla, że ich sześćdziesięcioczterobitowy układ typu System on Chip bazujący na trzydziestodwunanometrowej architekturze Saltwell zaprojektowano z myślą o zastosowaniu w centrach danych i oferowany jest w trzech wariantach z częstotliwościami taktowania od jeden przecinek sześć do dwóch gigaherców. Ponadto obsłuży do ośmiu gigabajtów pamięci D D R trzy, ośmioliniową magistralę P C I Express dwa zero oraz wszystkie podstawowe funkcje wymagane przez serwery x osiemdziesiąt sześć, a przy tym wszystkim kosztuje jedynie pięćdziesiąt cztery dolary amerykańskie. Nie można powiedzieć, że Microsoft nie przyłożył się marketingowo przy wprowadzaniu swoich tabletów Surface R T, które początkowo cieszyły się sporym zainteresowaniem, ale ów szum nie trwał zbyt długo i rzekomo sprzedaż tabletów Microsoftu mocno zmalała. Oczywiście te doniesienia dementuje sam Steve Ballmer, mówiąc, że wszystko jest ok.
Jednakże, jak podaje serwis Deal News, firma z Redmond szykuje się do obniżek Surface R T o blisko jedną trzecią ceny, co ma nastąpić w najbliższych dwóch miesiącach. W rezultacie model z trzydziestoma dwoma gigabajtami pamięci ma kosztować niecałe trzysta dolarów, a za dwukrotnie większą przestrzeń trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Informacje te mogą okazać się prawdziwe, bo przecież na rynek ma zawitać wersja Pro, więc różnica cenowa musi być znacznie większa. Jakiś czas temu wspominaliśmy, że R I M mocno pracuje nad nowymi smartfonami z systemem BlackBerry dziesięć, które na rynku mają zadebiutować już za około miesiąc czasu. Stąd też w sieci pojawiło się nieco więcej informacji na temat modelu pod nazwą kodową London, który jak się okazuje ma oferować ekran o przekątnej cztery przecinek dwa cala i rozdzielczość tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset sześćdziesiąt osiem pikseli. Dwurdzeniowy procesor, którym prawdopodobnie będzie Qualcomm Snapdragon S cztery, jeden gigabajt pamięci RAM oraz szesnaście gigabajtów przestrzeni na dane, a także czytnik kart microSD, baterię o pojemności tysiąc osiemset miliamperogodzin, aparat osiem megapikseli i N F C. Należy przyznać, że wizualnie smartfon prezentuje się bardzo okazale. No nic, trzeba poczekać do stycznia. W sumie to niewiele minęło od premiery iPhone pięć, ale wiadomo, że Apple musi pracować już nad kolejną wersją i stąd też w sieci zaczynają pojawiać się kolejne plotki na temat modelu pięć S, który ma zadebiutować podobno już w czerwcu przyszłego roku. No i ta informacja w sumie nie jest zbyt dziwna, jak również to, że smartfon zostanie wyposażony w moduł N F C, czy też lepszy aparat Super H D wykonujący nagrania w jakości tysiąc osiemdziesiąt p. Nawet nie dziwi doniesienie o pojawieniu się modelu ze stu dwudziestoma ośmioma gigabajtami przestrzeni na dane. Natomiast wprowadzenie różnych wersji kolorystycznych wydaje się być lekko, że tak powiem, przekolorowane. Choć patrząc na ostatnie iPody, kto wie, wszak różowe obudowy sprzedają się znakomicie. No ale jeszcze trudniej uwierzyć w zmianę rozdzielczości do typowego siedemset dwadzieścia p. Pewnie coś z tych plotek się potwierdzi. Pytanie tylko co? Może okaże się, że w iPhone pięć S pojawią się nowe procesory wyprodukowane w dwudziestoośmionanometrowym procesie technologicznym, bo jak się okazuje T S M C zwiększa swoje moce przerobowe znacznie szybciej niż to przewidywano. I najprawdopodobniej jeszcze w pierwszej połowie przyszłego roku to właśnie ta tajwańska firma będzie zajmować się produkcją procesorów do urządzeń Apple, a nie jak dotychczas Samsung. No to psztyczek dla Koreańczyków. Oj, wysyp plotek jak grzybów po deszczu, a kolejna mówi o tym, że Samsung mocno pracuje nad kolejną wersją smartfona Galaxy Note i trzecia odsłona ma posiadać ekran o przekątnej, uwaga, sześć przecinek trzy cala. Wydaje się, że przeskok o blisko jeden cal to stanowczo zbyt dużo, a po drugie, tak spory smartfon byłby zagrożeniem nawet dla siedmiocalowych tabletów Samsunga. No cóż, ja w to nie wierzę, ale zobaczymy.
A na koniec dwie ciekawostki. Pierwsza dotyczy chińskiego Xiaomi Mi trzy, który ma być następcą niedawno wypuszczonego na rynek Mi dwa. Dlaczego o nim wspominamy? No, na pewno nie ze względu na cztery i pół calowy wyświetlacz Full H D, ale dlatego, że ma go napędzać niezapowiedziany jeszcze czterordzeniowy układ Tegra cztery, oparty na architekturze Cortex A piętnaście, który będzie posiadał taktowanie około dwa gigaherce. Całość dopełniać ma dwa i pół gigabajta pamięci RAM oraz dwunastomegapikselowy aparat główny. Hm, wygląda fajnie, tylko ciekawe, co na to sama Nvidia i ich procesorze Tegra cztery. Natomiast drugą ciekawostką jest dwuekranowy smartfon rosyjskiego producenta Yota. Zapytacie, co w nim takiego wyjątkowego? Wszak na rynku są tego typu urządzenia. Ano nie do końca, bo YotaPhone oprócz cztery przecinek trzy calowego wyświetlacza głównego typu L C D z tyłu ma posiadać drugi, o tej samej przekątnej, ale będzie wykorzystywał papier elektroniczny eInk. Dzięki temu urządzenie stale będzie mogło pokazywać czas czy powiadomienia o pogodzie, a tak naprawdę to użytkownik zadecyduje o tym, co będzie się na nim wyświetlać, bo może będzie nawet na nim chciał czytać sobie książki. Samo urządzenie nie prezentuje się najgorzej, a specyfikacja ukazuje, że będzie to bardzo wydajny sprzęt. Natomiast nieznana jest jego cena, którą poznamy zapewne w trzecim kwartale przyszłego roku, kiedy to zapowiedziano premierę YotaPhone. No cóż, to tyle ze świata technologii i nie zapominajcie odwiedzać naszego serwisu fraz P C kropka p l. I do usłyszenia!